Na spokojnie. Bez stresu, bez nerwów. Jak za starych, dobrych czasów. Mhm. Silniczek. trzynaście konia. Brit Installation, czy jak to się tam czyta. Ciekawe, czy chociaż obróci. O! Myślałem, że mnie coś chce rozjechać, a... Mm, no, teraz. Jeszcze nie? Dobra. I tak bym go nie brał. No to podwozie do czego? Hmm, hmm, hmm. Zerkniemy co tu. Po jakiejś szlifierce chyba. Sztućce. Hmm. Patrzę. Ała. Patrzę, patrzę. Patrzę, ale nic nie widzę. No nic. Lećmy dalej. Kolejna szlifor, szlifierka. Tym razem ta z Malborka. osiemdziesiąty piąty. O, nie za dużo. No ale też stan. Widać, że trochę przeszlifowała. Także tego. Patrzcie, co namaniłem. Mm. A tu obok głowica od Corsy jeden dwa. Ale to jest ekstra. Tak patrzyłem, patrzyłem, wsadziłem rękę, widziałem te paski od góry. Myślę, co to kurde jest? I tak szarpnąłem, a to kask. Kask, hełm z P R L. Także cieszę się bardzo. Fajne, fajne znalezisko. Bardzo fajny nabytek. Pokażę wam, jaki ogarnąłem złomek, święty, złomek, Boże, worek świętego Mikołaja. Pełno fantów rowerowych. Się obrało, udało tutaj dorwać nowe szczęki do Magury, jeszcze oryginalne. Jakieś tam dwie te, dwie klocki, hak do przerzutki, to zawsze biorę. Fajna pompka Kalisa do amortyzatorów. Także miło, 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 miło. No i plus mój e, hełm. No, także nieźle, nieźle. Jeszcze zobaczymy, co tam jest dalej grane. Jeszcze chwilkę mamy czasu, także fajnie było wrócić, kurde, motyla noga. Cześć i czołem. Witajcie na podsumowaniu. Już powyciągamy Kurczę, tak żałuję troszkę, że e, nie miałem jakoś tak, no nie kręciłem, po prostu zajęty też byłem rozmową z kolegami, bo ja ten kask zobaczyłem, kask, hełm, to był po prostu zwykły złom, wyobraźcie sobie zwykły złom i to się ten sznurki tylko widziałem, no i tak <laughs> złapałem za ten, za tą skórę, za ten i tak cyk, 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 cyk i moim oczom wykazał się taki kask. Normalnie ja miałem zdziwienie, wszyscy tam <laughs> mieliśmy zdziwienie. Jeszcze jak zobaczyliśmy, w jakim to jest stanie, to, to już w ogóle masakra. Wrzuciłem to na, przez obiektyw Google. To jest prawdopodobnie z okresu P R L. No, nie ma źle. Nie ma źle, naprawdę nie ma źle. Powiem wam, ciężkie to jest. Myślałem, że te kaski są hełmy. Przepraszam, że te hełmy są lżejsze troszkę, ale jednak się zdziwiłem. Uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze zachowane. Ten środek tutaj widzicie, ta skóra niepopękane. Tam też, nie wiem jak to nazwać, ta pianka, gąbka też nie jest, nie odpadła. Tutaj ten regulacja, nie wiem, głębokości ubrania, nie wiem jak to nazwać, też jest ok. Tutaj pasek też, też nie widzę, żeby był jakoś popękany czy coś takiego. Mocowania nie są urwane. Ciekawi mnie to, z którego to będzie roku, czy tu będzie jakaś taka, wiecie, coś tu gdzieś powinno być nabite chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Szukam, szukam, ale nie widzę. No nie widzę, autentycznie nie widzę, no nie wiem. Czy to już ślepota, czy, czy po prostu nie ma. No nie wiem. Nie umniejsza to faktowi, że... Faktu? Faktowi? Faktu? <laughs> Faktu, że... że fajnie to wygląda. Prawda, fajnie. Nieuszkodzony, nie nic. Tutaj tylko widziałem taki naprawdę symboliczny nalot rdzy. Taki ino, ino. A tak to fajny strzał. Według mnie jeden z lepszych. Tylko tak strasznie żałuję, naprawdę. No zobacz, ja zobaczyłem te, czy tam było coś innego, już nawet nie pamiętam co. I mnie tak te paski tutaj skusiły. Ja nie widziałem tego kasku, tylko te paski tak wziąłem, wyciągłem z tego złomu i buch. Także to, to było dla mnie takie wow, wow, wow. Spytacie, co z nim zrobię? Mm. Jeszcze nie wiem na ten moment. Był plan, żeby go sobie zostawić, ale różnie to w życiu bywa, więc... Czy na ten moment chętnie bym go sobie zostawił, umył, zostawił na półce, ale to zobaczymy. No i teraz, no to już tylko takie, wiecie, dobitka przy tym kasku. Pompka Kellisa. Ona jest fajna, bo <clears throat> to jest pompka do amortyzatorów. Eee, ona jest tutaj nakręcana. Cyk, cyk, dwa te Ciekawe, jakie ciśnienie wytrzyma, ale to jestem w stanie sprawdzić. Nie tutaj oczywiście, ale jestem w stanie sprawdzić. No i tutaj, żeby bardzo nie przedłużać, co ja tu mam ciekawego. Alivio. O, fajnie. Alivio, tam znalazłem jakiś dysk. A, S L X-a? Tak, S L X. Bogato, co? To jest z tego względu, że jak chłopaki wymieniają na napędy jeden coś tam, no to najczęściej ta przednia y, manetka no, ląduje w koszu na śmieci. Ten pierdoły, pierdoły to też jest fajne. Oryginalne e, okładziny do klocków Magury. Nie wiem, czy to... Tak, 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 nie wiem. Tu wyobraźcie sobie, że jest napisane Magura. Także fajnie, cieszy mnie to bardzo. Bo mam akurat taki jeden zestaw, dwa zestawy Magury, więc... Więc fajnie. A fajnie tam jest w tych Magurach, nie wiem czy wiecie, że klocki są zawsze w V-brake'ach to jest tak, że te się klocki tak nie są do końca równolegle, a w Magurze w tych hydraulicznych jest tak, że po prostu ten klocek zawsze do tej tarczy, do obręczy koła zawsze idzie równolegle. Także tam jest naprawdę, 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 naprawdę tam są duże siły. No, także cóż, no tak rowerowo, no to powiecie, że nudno, no ale to, to robi robotę. No. Tyle. Dziękuję, nie przedłużam. Trzymajcie się, cześć. Siema. Zapomniałem wam powiedzieć, że e, jakoś tak chyba mi i wam spodobały się strasznie te licytacje na Allegro, więc dzisiaj dokładam. Dzisiaj, a jak się nie wyrobię, no to jutro. <laughs> Jeśli mam być tak w stu procentach fair w stosunku do was, no to dzisiaj albo jutro wrzucam te dwie planszajby. To jest chyba do T S A szesnaście. Znaczy, no, nie będę się mądrzył i ukryło, że to jest moja wiedza. Nie, po prostu ktoś mi napisał, czy ktoś, nie jedna osoba mi napisała w komentarzu, że to jest od T S A szesnaście, więc wrzucam. Jak to zrobię? Czy jedna będzie kup teraz, a druga będzie licytacja? Tego jeszcze nie wiem. Oczywiście wiecie, zdjęcia będą e, na aukcji. Zdjęcia będą, kurde, no zdjęcia <laughs> będą na aukcji, a co ma być innego na aukcji, więc będzie to lepiej widoczne niż teraz przy GoPro. No, ale może też ktoś jakby nie zainteresowany, to też sobie zobaczy, że gwinty ok, w miarę wszystko ok. Nie wiem w ogóle, czy to było używane. To jest inna kwestia. Porobię dokładne zdjęcia. Jak to wystawię, to nie wiem. O, czekajcie, tu jest coś napisane. sto dwadzieścia. sto dwadzieścia by to była? No, może sto dwadzieścia. No. Także jeszcze luknijcie tam na Allegro lokalnie. Będą te dwie piękne planszajby. Jak będą wystawione, to jeszcze nie wiem. I czy to będzie dzisiaj, czy, czy jutro, to też nie wiem, czy się wyrobię, ale będzie. Także to powinno wam się spodobać i przede wszystkim przydać, bo to nie jest takie, jak się okazało, nie jest takie łatwe do znalezienia. Także tyle. Tyle, tyle. Pozdrawiam. Czołem.